Za każdym razem, gdy otwierasz lodówkę, czujesz nieprzyjemny zapach czosnku, cebuli i tym podobne, martwisz się? Wydałem fajną bezwonną wskazówkę w międzynarodowych pomysłach na media. Najpierw usuń żywność lub plamy z półki, szuflady lub drzwi. Aby to zrobić, wymieszaj sodę oczyszczoną, ocet i ciepłą wodę, zanurz w mopie i dobrze przetrzyj. Jak usunąć zapach? jeden. Owies. Jeśli umieścisz pojemnik zawierający owies w lodówce, skutecznie usunie on zapach, pochłaniając zapach. dwa. Pozostałości kawy. Wysusz fusy z kawy często spotykane w kawiarniach na słońcu. A następnie włóż je do małej miski i włóż do komory lodówki. Widać, że zapach znika w ciągu kilku dni. trzy. Soda oczyszczona. Soda oczyszczona jest słabo alkaliczna i absorbuje kwaśne składniki. Zmniejsza wilgoć wewnątrz i usuwa nieprzyjemne zapachy. cztery. Pozostały chleb. Nie musisz już wyrzucać chleba, który upłynął po upływie daty ważności. Owiń chleb w folię i wywierć go w otworze.
Jeśli umieścisz go w lodówce, wchłonie zapach. pięć. Cytryna. Po pokrojeniu cytryny włóż ją do filiżanki wypełnionej wodą i włóż głęboko do lodówki. Dobrze jest też wyciąć plasterkiem. Ma działanie dezodoryzujące i może złapać zapach.